Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bit.Trip Runnera dwójki. Jak widzicie, wszystko mam tutaj gotowe, więc możemy zabrać się za mm, kolejny poziom. Yeah! Tak. Wow, pominąłem złoto. Dobrze, przepraszam. Był przed nagraniem mały teścik, czy się nagrywa. Znaczy, czy mi chodzi gra płynnie i jest spoczko. O nie, tutaj te platformy się przesuwają. Mm. Nie lubię, jak one się tak przesuwają. Aż bezczelne. Super mega checkpoint! Ej, a może kiedy checkpoincik? Ja tak oczywiście nie, yy, tak nie narzekam, ale... Bo na razie nie jest zbyt trudno, ale... Checkpoint się zawsze przyda. Okej, idziemy górną drogą. Zdecydowanie. Pem, pem, pem. A, oh my gosh, tam jest ciężko. Najwyżej nie zbiorę całego złota, po prostu hello. Trudno. Czasami w życiu się trzeba poświęcić. Nie za bardzo tam ogarniam. Okej. Ekstra, super, checkpoint. Jej, jej. O, koniec poziomu? Eee, krótki poziom. No. Au. Nie udało mi się tak perfekcyjnie. Eee, dobrze. Następny poziom. Okej, tam pominąłem. Okej, wow. A tam było hardkorowo. W sumie nadal jest. W miarę.
Okej, poziom wydaje się być troszeczkę dłuższy. I ogólnie postanowienie moje jest takie, że będę się starał e, w każdą sobotę robić jeden odcinek na luźno, żeby tak nie zaniedbywać tego. Tak po prostu sobota będzie takim dniem głównie, gdzie będę, znaczy przynajmniej się starał nagrać jakiś odcinek na luźno. Jak już będę nagrywał jakieś odcinki na luźno, to tylko w sobotę. To jest moje nowe postanowienie na kanale. Kurde, muzykę mam za głośno. Nie wiem, którą drogą bardziej mi się opłaca iść. Aczkolwiek tam było. Okej. Będę miał okazję iść tamtą drogą. Nie wiem, czy tam jest wszystko, ale no trudno. Random. Life is life. Life is life is life. Wow. Epic. Epic. Epicko. Mm. Epicko. Ep- Ała! No. Ciężko. Dzisiaj nagram co najmniej dwadzieścia minut. W sensie tyle poziomów, ile nam potrzeba. Po prostu do nagrania. Kurde, dlaczego ja dzisiaj tak lamię? Jak ostatnio mi szło tak ładnie, to dzisiaj mi idzie beznadziejnie. Może dlatego, że się nie potrafię skupić. No, skacz! Głupek. Przecież tam skoczyłem wtedy, ale nieważne. Pewnie coś znowu czegoś nie rozumiem. O, wow, wow. Wow! Okej, ale chociaż zrobiliśmy alternatywne przejście. I będziemy mogli iść tam w górę. Więc w sumie warto wybierać alternatywne ścieżki, bo jest całe złoto. Jej. Tylko ja nie wiem, na jakim ja poziomie nagrywam. Okej. Dobra. Idziemy dalej. Jej, tu mamy nowego przyjaciela. Więc będziemy mogli sobie od te przejścia tego poziomu nim grać, bo on jest moją ulubioną postacią. No już wiecie, jak on wygląda. To jest ten gościu z checkpointa. Ale on jest epicki, bo ma fajne ruchy i w ogóle ma fajny dymek za sobą. Tak wiem, dymek to jest atrakcja.
No w tym wypadku tak. Niestety. No! Mm. Nienawidzę takich rzeczy. To jest taki problem, żeby skoczyć na taki gówienko. Wiem, znowu się pochapiłem na złoto. Okej. Tuż palić to, idę normalną. No! Mm. Nienawidzę tego. No, co jest? Jezu, przepraszam, jakaś zasrana strona mi się włączyła. Ja pierdzielę, nawet nie można spokojnie nagrywać. Jakieś gówniane strony mi się włączają. Niestety nie idzie mi tak ładnie. Hm. A, już pójdę. Tak, walić to. Ale... Jezu, ja poproszę... Ja poproszę checkpointa! O, dziękuję. Jak na zawołanie. O nie. Motyw. O! Trzy poziomy, siedem minut. Świetnie. Świetny czas. Może... No niestety. No! Nie wziąłem jednego złota! Super, mega, checkpoint! Okej. Okej. No, chłopie! No! Już mogłeś nie brać tego złota, Boże. Ja mówię do siebie, jakby co. Kobitka. No! Tak, te odcinki, yy, znaczy ten odcinek będzie chyba trwał troszeczkę dłużej. Pam, pam. Dlaczego w ogóle teraz nagrywam Bit.Trip Runnera? Taka jedna dygresja ode mnie. Dlaczego akurat dzisiaj? No! Przeskoczyłem, no! Mm! Kur... Już się zaczynam denerwować. Jak można tam było przeskoczyć to? Przecież to było... Powiem, powiedzmy, że przemilczę to. No! Mm!
To jest trzeci poziom, no lol, ogar. Nie umie... Ten gościu się nie umie ogarnąć. Ta gościuwa. Szpalić jak jednego... No, nareszcie hop in hop. Teraz jak zginę, to walę to. Za dużo platform. O! Jest! Ledwo mi się zmieściło, ale mi się zmieściło. Jej, Captain Video, wow. Nasz nowy pan. Przyjaciel. Zobaczymy, jak wygląda. O, ładnie wygląda. Ale ja wezmę sobie... E, nie wiem. Ten Don Ab jest ciekawy. Stroj. A nie mogę się tam dostać? What? Muszę przejść jeszcze ten poziom raz. Ścina mi. Ja nie chcę narzekać, ale... Ścina mi, hello! Ja nie chcę narzekać oczywiście, ale... Ścina mi. Przed chwilą mi nie ścinało. Ta gra ma naprawdę mega problemy z tym ścinaniem. Ale może to nie będzie miało aż takiego wpływu na to, czy będę popełniał faile. Aczkolwiek ja naprawdę nie lubię ścinek. To czasami powoduje, że mi się głos rozjeżdża, no. On fajnie tańczy. No irritation, no ogar. Nie chcę mieć ścinek. Nie wiem, po co zbieram wszystkie złota, ale już pal licho. Idę normalną drogą. Jakby co. Dobra, już mam gdzieś to złoto. O, o, o. Dobra. Już mówię, mam gdzieś to złoto, bo i tak go nie potrzebuję. Smutne jest to, że ścina mi. Było tak ładnie. Bezczelnie. Dobra, idziemy do następnego poziomu. Przepraszam was za te ścinki, aczkolwiek... Nie no, teraz chyba nie ścina. Albo ścina? Nie, teraz chyba nie ścina. Albo ścina. Nie wiem, nie ogarniam. Nie, ścina, bo normalnie mi ta gra nie chodzi. O, teraz się chyba troszeczkę naprawiło. Troszeczkę.
O! Ej, no random! So random. O, jak widzicie, znowu nikt nie stoi na tych dziwnych checkpointach. No nie, no tutaj... Nie, no w takich lagach nie mogę. Wow, wow, wow! Brzydkie, bijące robotki. No! Bym jeszcze nie zdobył te skrzynki, to bym ich zatłukł. Dobrze, że ona już się mi zapisuje. Że tak powiem. Okej. Okay. Alf, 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 hop, hop. Tak, teraz pocisnąłem. Nie! Ale mamy skrzynkę. Zobaczymy, co nam się odblokowało. O! Hardcore! Tak, to mi się mega podoba. Z plusikiem, taki czerwony. O, już jak widzicie, zbliżamy się już do końca. Przejdziemy sobie jeszcze ten poziom. I chyba, to będzie chyba ostatni poziom. Może jeszcze jeden. To zobaczymy. To będzie wszystko zależało od tego, jak się wyrobię z czasem, bo niestety mi ścina i to jest główna rzecz, dla, dlatego, dla, dla którego skończę ten odcinek, Boże. O. Trochę trudniej. No, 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 pominąłem plusik. Może, nie wiem, przerwać nagrywanie? Dobra, jak teraz zginę, to przerwę nagrywanie i zaraz do was wrócę. Ale jak zginę, to dop- jak dopiero zginę. Na razie nie ginę, więc... Super! Okej. Nie widzę checkpointa. Okej. Okay. Nie rozumiem, co ta gra ma w sobie, że ona tak ścina. To jest jedyna gra, która tak ma takie problemy z tym w ogóle chodzeniem, żeby chodzić płynnie. Zaraz do was wracam. Okej, to nic nie pomogło chyba za bardzo, więc niepotrzebna była ta ścinka, czy ta przerywka w nagrywaniu. Coś mi się brzydkiego dzieje. Widzicie, że to jest strasznie oglądać, wiem, przepraszam, ale ta gra ma naprawdę jakieś pieprzone problemy z tym nagrywaniem.
Wow, wow, wow. Dynamik. O, jak widzicie, on ma fajną poświatę za sobą. Dobra, kończymy nagrywanie, bo niestety warunki techniczne mi nie pozwalają dalej nagrywać, ale i tak chyba już przeszliśmy dzisiaj sporą liczbę poziomów. No, przez te ścinki ja nie umiem. Dobra. Trudno. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O. Może jeszcze jeden poziom. Dobra, jeszcze jeden, ale to już będzie ostatni, ostatni, ostatni. Fajnie by było bez tych ścinek. Ale już trudno. Następny odcinek obiecuję wam, że zobaczy, zobaczycie płynny. Znaczy w płynnym przejściu po prostu o to chodzi. A już ten, no to trudno. Już mi się nie chce wchodzić i kombinować z tym ustawieniami, bo to jest bardzo żmudna praca, bo trzeba całe, co chwilę włączyć i sprawdzać, czy ci się nie ścina. A ja już nie mam po prostu na to czasu. Chcę skończyć odcinek. No, tam był retro. Tak, to tak przy okazji oczywiście. Okej, mi się już rozmazuje postać, nie wiem gdzie ja jestem. Okej, teraz widzę po dymku. O Jezu. O Jezu! Za trudne. Tam była jeszcze skrzynka, jeszcze pominąłem. Dobra, mam w dupie ten poziom. Go sobie przejdę następnym razem płynniej. Płynniejszej wersji. Dobrze, więc na dzisiaj kończymy odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Bit.Trip Runnera. Pa, pa!